Zapraszamy Państwa do studiowania w Małopolskiej Uczelni Państwowej imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego w Oświęcimiu na kierunku pielęgniarstwo drugiego stopnia w formie stacjonarnej i niestacjonarnej. Studia trwają cztery semestry i kończą się uzyskaniem tytułu zawodowego magister pielęgniarstwa. Studia drugiego stopnia skierowane są dla osób posiadających tytuł zawodowy licencjat pielęgniarstwa. Studia te przygotowują między innymi do edukacji w zakresie promocji zdrowia, samodzielnego udzielania świadczeń zdrowotnych, jak również profilaktyki leczniczej. Dużą wartością jest również przygotowanie do zarządzania ochroną zdrowia oraz ordynowanie leków i wypisywanie recept. Podnoszenie kwalifikacji w zawodzie pielęgniarki odzwierciedla się w prestiżu tej profesji i stale zwiększającym się zaufaniem społecznym. Studia drugiego stopnia pozwalają zaplanować dalszą ścieżkę rozwoju zawodowego i naukowego. W naszej uczelni zajęcia prowadzone są z wykorzystaniem nowoczesnych metod dydaktycznych. Do Państwa dyspozycji pozostaje Centrum Symulacji Medycznej wyposażone w liczne trenażery i specjalistyczne fantomy. Serdecznie zapraszamy do naszej uczelni.